Cześć! Niedawno, bo w tą sobotę odbyła się premiera zeszytu trzeciego Banknoty Moja Pasja pana Michała Biskupa 1919, 24, 1938. Sam zeszyt, nakład rozszedł się jak świeże bułeczki. Pokrótce opowiem dzisiaj o trzech wydaniach. Zeszyt numer 1 był sprzedawany w tamtym roku 1 września, ponieważ była to 85. rocznica wybuchu II wojny światowej. Tematem zeszytu pierwszego są banknoty, które ukazały się w czasie trwania II wojny światowej i dotyczyły okupowanej Polski i Polaków. Sam autor zeszyt przedstawił tak. W zeszycie przeczytacie różne ciekawostki i spostrzeżenia na temat banknotów Banku Emisyjnego w Polsce, banknotów Banku Polskiego na emigracji, banderol okresu okupacji niemieckiej oraz bonów obozowych Wehrmachtu wraz z ich katalogiem. Oprawa miękka, 111 stron. Przejdźmy przez spis treści. Przybliżę. Zaczynamy od banknotów okupacji niemieckiej 1940-41, zestawienie. Lecimy przez 10 złotówki, złotówki 41, 40 i 41, 500 40 z falsyfikatem, 50 40 rok, setka 40. A kończymy na bony obozowe Wehrmachtu i katalog uniwersalnych bonów obozowych. W chwili obecnej bardzo poszukiwany zeszyt, książka. Ostatnie aukcje wykazywały ceny 250-300 zł za nową sztukę. Natomiast w dniu sprzedaży zeszyt kosztował 75 zł. Zeszyt drugi 1916-17, 1923-24. W zeszycie przeczytacie różne ciekawostki i spostrzeżenia na temat banknotów Polskiej Krajowej Kasy Pożyczkowej. Oprawa miękka, tutaj 109 stron. Zobaczmy spis treści. Tutaj egzemplarz z podpisem autora. Zaczynamy banknoty Generalnego Gubernatorstwa Warszawskiego 1916-17, czyli marki. Następnie banknoty Rzeczpospolitej Polskiej 1923, waluta markowa.
Przechodzimy przez marki inflacyjne i na nich kończymy. Książka wyszła w nakładzie około 500 sztuk. Dosyć dobrze się sprzedawała, szczególnie po udanym zeszycie pierwszym. Jej cena w momencie ukazania się na rynku wynosiła 80 zł. Nawet jest tutaj nasza reklama. Katalog banknotów. Bardzo dobre wydanie. I ostatni zeszyt, trzeci. Michał Biskup, Banknoty Moja Pasja, zeszyt trzeci, 1919-24, 1938. W zeszycie przeczytacie różne ciekawostki i spostrzeżenia na temat banknotów Banku Polskiego. Oprawa tutaj jest również miękka, 112 stron. Zeszyt z podpisem autora, z autografem. Zobaczmy na spis treści. Zaczynamy od złotówek 1919 roku. Lecimy dalej. Dwójka, piątka, dziesiątka po kolei, Kościuszko. Następnie 24, 25 i tak dalej. Kończymy na złotówce z 38 roku i Bank Polski, a bank emisyjny w Polsce dywagacje. Bardzo dobry, udany egzemplarz. Tak jak wspominałem na początku, całość rozeszła się momentalnie. Nakład to 470 sztuk. Tutaj na końcu również gdzieś powinna być nasza reklama. No cóż, tutaj nie widzimy planowanej emisji czwartego zeszytu, ale nigdy nie mów nigdy. Mamy trzy wspaniałe egzemplarze, co nie oznacza jeszcze końca. Być może pan Michał Biskup zdecyduje się i wyda kolejny egzemplarz, który jest tak naprawdę potrzebny w dzisiejszych czasach. To na tyle. Na koniec dziękuję wszystkim, którzy wspierają stronę Katalog Banknotów przez postawienie przysłowiowej kawy. Dajecie nam kopa. Osoby, które wspomogły nas, zostaną wymienione na końcu w ramach podziękowania. Dzięki.